Czy mniej może znaczyć więcej? Odkurzacz Philips Performer Pro udowadnia, że tak. W jego przypadku niższe zużycie energii przekłada się na nad wyraz zadowalające efekty. Inżynierowie Philipsa przeszli samych siebie, opracowując sprzęt oferujący ogromną wydajność, ale nie za cenę wysokich rachunków za prąd. Do swojej nowej linii odkurzaczy zamontowali oni nie tylko oszczędne silniki, ale dodatkowo pomajstrowali przy szczotce zbierającej kurz z podłogi oraz rozwiązali problem zapełniającego się worka, który uniemożliwiał komfortowe odkurzanie. Performer Pro jest diabelnie silną maszyną, co zawdzięcza zastosowanej w jego konstrukcji technologii AirflowMax. To dzięki niej odkurzacz bezproblemowo wciąga kurz nawet, jeśli nie raczyliśmy od dłuższego czasu przeczyścić jego płuc. Specjalna perforowana komora na worek o pojemności pięciu litrów sprawia, że jego wymiana jest prosta i w dodatku nie trzeba przeprowadzać jej zbyt często. Samo sprzątanie znacząco ułatwia dołączona do zestawu nasadka TriActive. Zaprojektowano ją do zbierania kurzu zarówno z dywanów, jak i twardych podłóg. TriActive wyposażono w dwie mniejsze szczotki umieszczone po jej bokach. Ich zadaniem jest pozbywanie się brudu z krawędzi mebli i ścian oraz wszelkich trudno dostępnych miejsc. W przeprowadzonych testach odkurzacz wypadł na piątkę, przywracając do stanu używalności stary dywan oraz spisaną na straty wykładzinę. Performer Pro równie dobrze poradził sobie w kuchni. Zebranie okruchów, a nawet fragmentów jedzenia, jakie przykleiły się do podłoża, nie stanowiły dla niego żadnego problemu. Performer Pro na swój sposób dba o użytkownika. Nie chodzi tutaj jednak o wspomniane obniżenie rachunków za prąd, ale o zapewnienie mu komfortu przy wykonywaniu czynności, która nie należy przecież do najprzyjemniejszych. Mowa tutaj o takich rozwiązaniach jak duże przyciski służące do włączania urządzenia i zwijania kabla, których da się używać stopą, i o ośmiometrowym przewodzie zasilającym. Dzięki niemu można zapomnieć o podpinaniu Performera Pro do przedłużacza. To w połączeniu ze skrętną w każdym kierunku rurą zapewnia zasięg aż jedenastu metrów i wyjątkową skuteczność w walce z kurzem i wszelkimi drobinkami, których nie chcemy widzieć w swoim domu. Kiedy jakimś cudem zdarzy się, że ponad tysiąc centymetrów to wciąż za mało i trzeba będzie wziąć odkurzacz do rąk, to i tak czeka nas miłe zaskoczenie. Całość nawet z pełnym workiem waży mniej niż wiele produktów konkurencji. Do tego Performer Pro wyposażono w ułatwiającą jego transport rączkę. Model Performer Pro śmiało można polecić każdemu, kto szuka uniwersalnego odkurzacza. Wprowadzone innowacje sprawiają, że eko wcale nie oznacza mniej wydajny, tylko po prostu lepszy. Gdyby tym samym tropem poszli producenci samochodów.